Cześć, siemanko, z tej strony MAFU Gaming, a dzisiaj pokażę wam, która broń jest najlepsza w Apex. Oczywiście niepotrzebnie tak biegam, wiem, ale ja to specjalnie po prostu robię. Więc tak, w tym dziale najwięcej zadaje, na duże serie zadaje LKM Division. Nie wiem, co to znaczy, bo nie jestem mistrzem angielskiego, ale ten. Tutaj najlepszą automatyczną bronią jest, oczywiście teraz pokazuję najlepsze bronie, które najwięcej zadają. Zadaje to M600, tak, ono zadaje najwięcej. I pewnie się dziwicie, dlaczego mówię, że to. Zobaczcie sobie, chodzi o takie ostrzelanie. Tutaj najlepszą bronią, która najwięcej zadaje, jest, właściwie moją ulubioną tutaj bronią jest karabin R301, bo on najwięcej zadaje. Nie, on nie najwięcej zadaje, tylko po prostu jest bardzo wygodny w użytku. Tutaj moją ulubioną bronią jest Peacemaker, bo on bardzo dużo zadaje. Jest taka strzelba pompa, ale taka wielorurka. I ona zadaje całkiem sporo. Całkiem sporo zadaje. A tutaj moją ulubioną bronią jest Kraber. A jakie wasze są ulubione bronie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. I jeszcze powiem wam, dlaczego ta broń mi się bardziej podoba niż na przykład, nie wiem, nie na przykład pompa czy coś, bo to jest moim faworytem. Bo zobaczcie, ile to zadaje. Chciałam powiedzieć, że to chodzi jak syrenka, takie auto polskie. I bardzo dużo zadaje. No, takie średnie dystansy. A czemu nie powiedziałam żadnego pistoleta? Otóż pistolety nie dość, że mało zadają, to są nieopłacalne, bo i tak z nimi nie wygrasz. No, bez sensu powiedziałam, wiem. Ale po prostu trzeba napakować w typa 4 magazynki, żeby zadać mu jakieś duże obrażenia.
Strzelimy sobie do potworka. Nie, nie ten. A ten po prostu chodzi. Na początku ma. Chociaż nie twierdzę, że to jest jakiś ten genialny karabin, bo sam ma pewne wady i mogę wam je wymienić. Zauważyliście pewno, że pierwszy strzał jest taki wolny, a później się zaczyna tak rozkręcać jak maluch. Jak Fiat Maluch. Zauważyliście pewnie to. Teraz powiem wam największą wadę Krabera. Otóż pewnie mogliście się już domyślić, właściwie musieliście się dawno już domyślić, ale Kraber jest rzadki jak nie powiem co. Naprawdę jest rzadki. Szanse na znalezienie Krabera równają się z cudem. Te wszystkie bronie tutaj są bardzo dobre, ale mają pewną inercję, że długo się strzelają. Jedyna broń, która tak długo nie czeka na przeładowanie, to jest ta snajperka. Nie ma takiej inercji snajpa. Bo Havoc, widzicie, przed już takim konkretnym strzałem ma taką inercję, że zanim zaskoczysz wroga, to trochę potrwa. Tak samo jak o ta broń. <clears throat> Jeszcze powiem wam, jaki pistolet najlepiej stosować. Otóż najlepiej stosować o ten pistolet, bo ten pistolet po prostu jak raz trafisz, wraca porządnie, to może nieźle zadać. W głowę zadaje 90, więc no normalnie w ciało 45, więc to jest całkiem dobry pistolet. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, która broń jest waszym zdaniem najlepsza. Jeśli macie podobne zdanie do mnie, napiszcie to w komentarzu, a osobiście przypnę wam serduszko. Życzę wam miłego dnia, mówi do was ja, czyli Mafu. Na razie i cześć!